Dzień dobry, cześć i czołem. Dzisiaj jest niedziela, dwudziesty ósmy dzień lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i jesteśmy na stacji Żywiec. Dzisiaj jedziemy do Radomska
Wybieramy się pociągiem Kolei Śląskiej i Polregio, żeby zobaczyć stację,
i, i T L K jak będziemy wracać.
żeby zobaczyć stację w Radomsku. Tam jeszcze nie byliśmy.
Tam będziemy od dziesiątej osiemnaście do dwunastej dwadzieścia pięć, z tego co patrzyłem.
Zobaczymy, właśnie może coś tam nam wpadnie. Widzieliśmy, że jest parę icków tam.
Nie, wi-, no wpadnie nam Słowacki, yy, Pilecki, tam z tego co pamiętam, jakiś L K A z Łodzi Fabrycznej i do Łodzi Fabrycznej.
Ostatnio byliśmy w Tarnowie, ale niestety nagrywając materiał nie zauważyliśmy, że jest bez głosu.
Dlatego filmu nie będzie niestety.
Ale może podczas tego wyjazdu uda nam się dołączyć pewne fragmenty, żeby pokazać, jak przebiegała nasza podróż do Tarnowa, bo to bardzo ładny dworzec, prawda?
O, jedzie! Wjeżdża pociąg dziewięć cztery siedem pięć cztery ze stacji Zwardoń do stacji Katowice. Uj, to jest N siedemdziesiąt sześć.
Kibelek?
Nie.
A N siedemdziesiąt sześć. A to się będzie. To nie nadrobi.
Tak. Nie, dwadzieścia dwa W D.
To już po światłach poznałeś?
Nie, po prostu po głosie. Chodź tam, bo on pod, podkula się.
A, po głosie. No.
Podkula się dopiero tutaj. Tutaj się gdzieś podkula. dwadzieścia dwa W D zero zero pięć dziewięć cztery siedem pięć dwa. Siadamy i jedziemy do Katowic. Jedziemy do stacji Katowice.
I wjeżdżamy do remontowanej.
Stacji Czechowice Dziedzice.
Zaraz przyjrzymy się, jak wygląda remont.
Maj, będą, jak będzie nowy, nowa, nowa stacja w Czechowicach, to będą tylko dwa perony, nie jeden, nie trzy.
A w zeszłym tygodniu w sobotę jechaliśmy do Tarnowa. Wyjechaliśmy z Żywca
Piąta pięćdziesiąt cztery
i dojechaliśmy do Katowic. O, wjeżdżamy tutaj do...
Do remontowanego odcinka. Jest godzina szósta czterdzieści, czyli jesteśmy opóźnieni pięć minut. Nie, nie, jesteśmy punktualnie, tylko dwie minuty opóźnieni.
A w Katowicach, jadąc do Tarnowa, przesiedliśmy się na pociąg
Regio.
Regio. Po raz pierwszy jechaliśmy pociągiem Regio z Katowic do Krakowa.
I to nowym, tym elfem.
I to nowy. O, jakie tutaj
Ja. Barbutnik
zaawansowane prace. Widać, że remont przebiega dość szybko. Wszystko jest remontowane. Tak? Ziemia wybrana.
wybrana.
I w Katowicach jechaliśmy impulsem do Krakowa.
Nie, jakim impulsem?
Nie?
Elfem.
E- elfem chomikiem?
Chomikiem. Tylko że Polregio.
To nie był chomik, Arturku.
Ale taki krótki.
To był jaki skład?
Ale to wyglądało jak chomik. N dziewięćdziesiąt dziewięć i N sześćdziesiąt cztery.
No, takie starsze modele pociągów Pesy. Ale wygodne, fajne.
I wyglądają jak chomiki.
Wyglądały jak chomiki, tak ci przypominały, no.
Tak.
O.
Czyli jednak na Katowice Kraków jeżdżą chomiki.
Arturku, to nie są chomiki.
No, ale mi przypominają.
Tak, pociągi, które ci przypominają chomiki. Tak, to jest to.
A tam ma być przejście, pod, wejście do przejścia podziemnego.
No właśnie, ma być przejście podziemne.
O! Budowa.
No, po drugiej stronie widzimy właśnie maszyny do prac torowych, a tu ma być gdzieś przejście podziemne.
Pod peronami.
Hmm.
A to może będzie taki peron dostawczy.
Tak?
Albo peron zastępczy.
Hmm.
W Czechowicach.
I jadąc tym składem Polregio do Krakowa, tam troszkę pobiegaliśmy po dworcu. Coś tam widzieliśmy?
Hej. Tak, widzieliśmy Tatry, Karłowicz. Tatry, Karłowicz. E, Nikifor
Mhm. No i potem wsiedliśmy do pociągu i Wetlinę.
i Wetlina.
Potem wsiedliśmy do pociągu Telka
Wetlina.
Bieszczady.
Ale Wetlina pierwsza się nazywała, jak jechała z Zagórza.
Zagórza. Aha, tak. Ten skład, do którego wsiadaliśmy, nazywał się Wetlina z Zagórza. I był to skład spalinowy.
Ale jak?
I nazywał się i nazywał się Przepiór.
S N osiemdziesiąt cztery. Przepiór.
I wygodny był, ale bardzo dużo pasażerów było w środku.
Więcej niż pięćdziesiąt procent. Chyba.
No nie, no zawsze sprzedają bilety na pięćdziesiąt procent, ale rzeczywiście był komplet.
Ale naliczyłem, że gdzieś pięćdziesiąt jeden jest.
<laughs> I jak ta jazda przepiórem?
Ale przepiórem.
Przepiórem fajna? Troszkę głośno było, ale wygodnie, prawda? Także składy, mimo swojego wieku, mimo tego, że zostały...
A to jest T L K, a, a nie zatrzymuje się w Brzesku, Okocim i Bochni, a Matejko się zatrzymywał. Co to jest za dziwne coś?
No właśnie, w Tarnowie spędziliśmy trochę czasu jadąc tym przepiórem. Bardzo ładny dworzec.
Tak.
Podobał ci się?
Tak.
No jeden z ładniejszych, jakie widzieliśmy do tej pory.
Trzymaj to u góry.
Tam zobaczyliśmy parę składów w Tarnowie, no ale przede wszystkim bardzo, bardzo ładny dworzec.
Trzeba by go było zaliczyć do najlepszych.
Tak, no ładnie wyremontowany.
A najlepszy był w, Opo-
W Opolu.
w Opolu na razie, potem były w Wrocławiu, a teraz w Tarnowie.
Teraz w Tarnowie, no z tych wszystkich, które widzieliśmy, rzeczywiście te, te trzy dworce najładniej wyglądają. No i właśnie T L K Bieszczady jedzie bez zatrzymania się, a Intercity Matejko, którym jechaliśmy w drodze powrotnej, zatrzymuje się na stacjach.
Ale tylko dwóch.
Tylko dwóch właśnie.
Potem jedzie godzina do, Tar- do Krakowa.
A.
Ale jedzie jedynka. Widziałam dokąd.
Także
Ale tu jest linia na Wisłę.
musimy, musimy jeszcze raz odwiedzić yy, dworzec w Tarnowie.
Wisła Cieszyn.
Kiedyś na dłużej. Tak?
Może w las.
Może w lato? Pewnie odwiedzimy go.
Miejsce do odwiedzenia fajne, polecamy. Przejazd pociągiem T L K Bieszczady Berlina również polecamy, bo
O!
warto przejechać się takim składem.
Jest.
O, tutaj już widzimy troszkę
Taka hałda węgla ziemi.
hałda ziemi, no i
Nowy most.
nowy most, w którym, nie wiem czy w tym roku, myślę, że tak, będziemy, będziemy już jeździć
Tu będą jechać pociągi, tam, potem, po, tam będą tory, potem nasypie i tu i, i wjadą na tą linię.
po tym nasypie. Tak, i
Bo tam nie wjedą stację Goczałkowice.
a my wracaliśmy pociągiem Intercity.
Matejko, a potem Kaśką.
Fajna podróż.
Tak, a potem Kaśką.
Tutaj chcieliśmy pozdrowić panią, z którą jechaliśmy, tak? Porozmawialiśmy z nią.
I pan. I pan.
I pana. I pana też.
Może pozdrawiamy pana konduktora i pana kierownika stąd.
Skąd?
No z tej Kaśki. Z tej Kaśki.
Hej, Kaśki, tak. Tutaj również w dniu dzisiejszym
Jedziemy, jedziemy dwadzieścia dwa W D zero zero pięć.
jadą z nami sympatyczne osoby. Prowadzą ten skład. O, tak można powiedzieć.
No. Jedziemy. Goczałkowice Zdrój.
A Matejko jak się jechało?
Fajnie.
Fajnie. Kupiliśmy znowu sobie bułki. Tak?
Tak.
Matejko. No i kawkę.
I smaczne.
I smaczne bułki w Barsie.
Ale na zimno, nie na ciepło, tak jak było wszędzie.
No właśnie, wszędzie jedliśmy na ciepło, tutaj na zimno.
Trzeba będzie się skupić.
Musimy zwrócić uwagę na to, żeby sobie następnym razem poprosić o ciepłe bułki.
Chodź. O, Goczałkowice Zdrój odjeżdżamy.
Ale były smaczne, fajnie zrobione.
Fajnie zrobione, takie jak wszędzie. Tylko że na zimno, nie na ciepło. No teraz Goczałkowice będą, czy nie widzę?
Teraz będą Goczałkowice.
Tak, szósta czterdzieści siedem będą Goczałkowice.
Czyli jak? Wyjazd do Tarnowa.
Fajny.
Fajny był?
Tak.
Fajne składy, długa podróż.
To on w minutę, on w minutę jedzie do Goczałkowic. I Goczałkowice Zdrój. I Goczałkowice.
Się nagrywa przez trzy stacje. I to jest taka fajna, mała nastawnia. Mi się te małe nastawnie podobają. No co?
To chyba nie są nastawnie, Artur. To jest budka dróżnika, nie nastawnia, ty.
No. <laughs> Pomyliłem się.
A? To podoba ci się ta budka?
Różnie.
No, odjeżdżamy z Goczałkowic.
A tu nie ma dworca. Jest takie coś tylko. Papa coś stoi.
No i nieczynne na zawrocie.
To zobaczymy się następne wejście w Katowicach.
Jesteśmy na dworcu w Katowicach.
Tak.
Idziemy zobaczyć
Sprintera Kiczorę.
Sprintera Kiczorę.
Pociąg mamy siódma.
siódma czterdzieści siedem pociąg i z czwartego peronu.
Pierwszy raz do Częstochowy.
Z czwartego peronu. Już kiedyś jechaliśmy do Częstochowy.
Dwa razy.
O, teraz wjechał Sprinter Kiczora. On ma odjazd siódma czterdzieści dziewięć, a my mamy siódma czterdzieści siedem z peronu czwartego do Częstochowy. dziewiąta czternaście w Częstochowie.
Tu wjechał pociąg Sprinter Kiczora ze stacji Gliwice do stacji Zwardoń. dwadzieścia dwa W D zero dwanaście.
No i teraz będzie miał zmianę kierunku jazdy.
dwadzieścia dwa W D zero dwanaście i... O! Albo jedzie chyba do Kluczborka? Nie, do Wisły. Wjeżdża pociąg Sprinter Czarno...
Sprinter Czantoria z, ze stacji
Sprinter Czantoria ze stacji Częstochowa do stacji Wisła Głębce. Tu do Kluczborka ma jakiś wjechać. Wjeżdża pociąg ze stacji Oświęcim do stacji Kluczbork. E N pięćdziesiąt siedem dwa dwa trzy. Odjeżdża pociąg Intercity Silesia ze stacji Ostrawa Svinov do stacji Warszawa Wschodnia. E P zero dziewięć zero siedemnaście.
z czeskimi wagonami.
A my udajemy się na peron czwarty.
Ale czemu tam jest tylko jeden elf? Były dwa.
Udajemy się na peron czwarty i idziemy na nasz pociąg do,
Tych lodowisk. Do, do Częstochowy.
do Częstochowy.
Tam wjeżdża im tego lodowiska. Wjeżdża pociąg ze stacji Gliwice do stacji Częstochowa N siedemdziesiąt pięć zero zero trzy. Ojej. O rany.
Oj, Stadler.
My takim czymś pojedziemy.
Chyba nie ten po remoncie, co?
Nie, ten.
Ten? No i te Stadlery już po remoncie. Nowe monitory.
Takim cudem pojedziemy do Częstochowy.
No i co ciekawe, mają gniazdka. Więc fajna zmiana.
O tu stoi P R.
Tak, do Krakowa. Feniks.
Ale my takim cudem pojedziemy?
No i chyba za szybko pochwaliłem. Poprzednio jechaliśmy w Stadlerze, też nie działały gniazdka i tutaj również nie działają. Więc
To może tam.
gniazdka są, ale nie działają, czyli niewiele się zmieniło.
Tam, tam.
Te drugie też nie działają. Tutaj pani sprawdza, też nic nie ma. Zmieniliśmy część Stadlera i tutaj
Cieplej
działają kontakty.
i cieplej.
No i ciekawostka, tu jest cieplej w tej części, tam działa klimatyzacja i chłodzi, a tu grzeje. Widocznie taka możliwość dla pasażerów, aby komu jest za ciepło, usiadł sobie tam, gdzie jest zimniej, komu jest zimno, usiadł w części, gdzie jest ciepło.
Jesteśmy na stacji Sosnowiec Główny. O, wjeżdża trzydzieści pięć W E zero zero siedem ze stacji Częstochowa do stacji Gliwice. A my odjeżdżamy ze stacji Sosnowiec. To następne wejście w Będzinie. Wjeżdżamy do stacji Zawiercie. Co to będzie jakiś na Wiedeń chyba Banków Bogumin ósma trzydzieści. Przyjedzie.
Żeby
ósma trzydzieści ma odjazd Intercity I C Polonia. Intercity I C Polonia. A my jedziemy?
No, przejechałoby się do Otrokowic. No. Chcielibyś jechać do Otrokowic?
No.
Albo do Breslavia?
Nie, ja bym chciał jechać do Berlina. Do Wiednia.
Do Berlina?
Do Wiednia. I do Berlina. No jedziemy? Która jest godzina?
trzydzieści trzy, to zaraz mamy odjazd.
I odjeżdżamy ze stacji Zawiercie. A dalej nie ma tej Polonii. Jak będziemy jechać, to za chwilę zobaczymy, co to jest. Chociaż może jedzie do... A Polonia jedzie centralną magistralą? Mm, Polonia jedzie centralną magistralą.
A tam jeszcze będziesz miał wiadukt. O, już tutaj jest. I tu jest wiadukt. I z tamtej strony jest centralna magistrala.
O, wjeżdżamy do stacji Częstochowa Raków. Obiektyw mi się zamazał, ale i tak to wytniemy. Jak to będzie na, na kanale, to to będzie wycięte.
To co mówisz, też wytniemy.
Co?
To o tym wycięciu, że będzie wycięte, to też to wytniemy.
Czemu?
Mamy zostawić?
Tak.
I to, że ja mówię, że to wy-, nie wytniemy, jak to, co chciałeś, żeby wyciąć.
Ale i tak to będzie, i tak to będzie trzeba wyciąć, bo to jest brzydkie.
Jesteśmy na stacji.
Częstochowa Raków. Jest godzina dziewiąta dziewięć. Albo dziesięć.
Za pięć minut jesteśmy w Częstochowie. Dość szybko, po remoncie przyjemnie się jedzie, szybciutko. Nawet na niektóre stacje przyjeżdżamy przed czasem, więc to pokazuje, że ogólny czas dojazdu do Częstochowy można skrócić, tak samo jak to ma miejsce w przypadku podróży z Katowic do Krakowa.
Jak jechaliśmy tym. Mm,
Dobra, pakujemy się,
pakujemy się i następne wejście w Częstochowie.
wysiadamy.
O, chomik!
A chomik, zobacz, bilet miesięczny sto siedemdziesiąt osiem złotych. Łódzkie.
Koleje.
O, my tym pojedziemy.
Tym? O, E N pięćdziesiąt siedem A L.
Radomsko.
No proszę.
Do Radomska. My tym pojedziemy.
No to już wiemy, jakim pociągiem pojedziemy. Takim żeśmy jeszcze nie jechali.
To czemu mówisz, że to nie będą koleje łódzkie, jak sam...
W Radomsku będą koleje łódzkie. A teraz jedziemy P R-em.
Ale to są koleje łódzkie.
Oj, popatrz, świętokrzyskie L przed nami.
Tu stoi E zero siedem zero siedem. Tata, no ubieraj się.
O, to jest... Na który wjeżdżamy? Na drugi? Na drugi.
Tak, na dwójkę.
Czyli na najdłuższy
Nie, nie na, nie na dwójkę. Tak, na dwójkę.
peron. No, na najdłuższy peron w Polsce. pięćset sześćdziesiąt pięć metrów, tak? Mamy dużo. Jeszcze się będzie kulał i kulał.
<laughs> No tata, zbieraj się.
Zobacz, jak długo on jedzie przy tym peronie.
To jest dziwne, bo on jedzie tak długo. Jesteśmy na stacji Częstochowa.
Na razie pusto.
Za chwilę wjedzie chemik, tam, tam manewruje nasz.
O, tam prawdopodobnie jest to nasz skład tutaj, który wjeżdża, którym udamy się do Radomska.
Na trójkę. On będzie tam wiedzie.
Zobaczymy, gdzie wjedzie.
On wjedzie na tamten peron, no, na tamten.
Na tamten? To idziemy. Dobrze, idziemy go zobaczyć.
Na trójeczkę wjedzie. Kiedykolwiek przejściem przejściem
Dzisiaj sobie pójdziemy przejściem podziemnym.
nie górnym.
Ostatnio szliśmy górą, jak byliśmy w Częstochowie.
Tak.
No i tym razem przyjechaliśmy na peron drugi, na ten najdłuższy. pięćset sześćdziesiąt pięć metrów.
O Jezu.
O, i tu jest.
Tam jest nasz. Tam jest nasz. Go, Candy.
Nie? Zmiana? Po schodach?
Radomsko N pięćdziesiąt siedem.
Łódzkie, widzisz? O, tu co mamy? Automat. Czekaj. O. No, całkiem ładny skład. O, co się nie otwierają? O, otwierają się. O, i tu jest Wi-Fi. Chodź, idziemy dalej.
Nie wszystkie otwieram.
Wjeżdża pociąg T L K Chemik ze stacji Płock do stacji Katowice. E P zero siedem trzy siedem dziewięć.
No, skład trzywagonowy.
Skład trzy wagonu. Odjeżdża pociąg T L K Chemik ze stacji Płock do stacji Katowice. Wjeżdża pociąg Intercity Beskidy ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Wisła Uzdrowisko. E D sto sześćdziesiąt jeden zero dziesięć. Ciągnij, ciągnij, ciągnij. Ciągnij. Ciągnie?
A, puściutki.
Nie, jest.
Jest, a w tej części jest więcej pasażerów, w tej pierwszej było mniej. Dobrze, a my idziemy na nasz skład.
Do Radomska. Zobaczymy następne wyjście w Radomsku.